Włoc Up Interview, odcinek numer 5. Jest ze mną zespół Agnostic z Chesterem na środku. Słuchajcie chłopaki, zacznijcie od tego, że się ładnie przedstawicie do kamery, tak, żeby wszyscy wiedzieli, kim jest zespół Agnostic. Może tutaj pojedziemy imię, nazwisko i na czym grasz.
Dawid Mrozowicz, klawisze.
Ładnie.
Mariusz Daroszewski, perkusja.
Mhm.
Daniel Skoczyla z gitara wokal.
Mhm.
Jarosław Szpryngiel, gitara solowa.
Mhm.
Arek Dęgusiak, bas.
Gracie od półtora roku, pół roku widać was w WCK-u. Co robiliście przez ten rok? Siedzieliście w piwnicy?
Tak, w piwnicy, dosłownie.
Co robiliście?
No, graliśmy.
Chciałbyś wiedzieć.
Graliśmy, stary.
Chciałbyś wiedzieć. Pieca dorzucał.
<laughs> Czyli rozumiem, graliście w mroku, tak?
No tak.
Wyjście z mroku.
Czarna piwnica, nie? No wiesz. Perkusja nawala, no to jest tragedia w ogóle. <laughs>
Ale... Dobra, czarna piwnica, ale nie czarna muzyka, co?
Raczej nie.
Raczej taka rockowa, no.
Kogo była to piwnica ogólnie? Twoja? Co na to twoja matka?
Matka? Nic, no.
Cieszy się z rozwoju syna, tak? Z zatyczkami na uszach.
Cieszę się ze rozwoju.
Teraz mi pije.
No.
<laughs> Matka czy ty?
<laughs> Ja piję.
Czy ty piłeś?
Ja piłem, tak.
Nie matka.
Nie, matka nie.
Dobra.
Matka, alkohol no.
Pozdrawiam, jak mama na imię?
Marzena.
Marzena, to dla ciebie. <laughs> Dobra. Zaczynacie kolejny rozdział, rok przez cały rok w WCK-u, gracie kawałki zespołu Guns N' Roses.
Guns N' Roses.
Czemu akurat to? Czemu akurat ten zespół? Czemu akurat ten repertuar?
Tylko w tym zespole są klawisze i akurat mamy klawisze i to było najprościej wybrać.
Tam najprościej, ty wybierałeś.
Tak, on podsunął pomysł, musieliśmy się zgodzić, podpisać papierek tak jakby.
Rozumiem, czyli tylko dlatego, że były tam klawisze?
Znaczy, no ja nie wiem, oni wybierali, przyszli i powiedzieli, że to gramy, nie?
No klawisze typowo, no, dobry repertuar, tylko że trochę ciężki.
Taki dobry repertuar trochę.
Trochę się nie zdawaliśmy z tego sprawy, jaki on jest tak naprawdę, nie? No ale myślę, że tam jakoś wypalił. Będzie.
Ale 20 marca jest koncert, tak? I miejmy nadzieję, że dacie sobie radę, tak?
No, miejmy nadzieję, no.
Nie wiemy, czy przyjdziemy.
No.
Nie wiemy, czy wokalista przyjdzie trzeźwy.
Do tej pory dawaliśmy sobie radę, to chyba teraz też jakoś pójdzie.
Ale rozumiem, że koncert będzie spokojny, bo tutaj na próbie zaobcowaliśmy właśnie z twoją agresją, rzucałeś gitarami, pałeczkami,
Przepraszam, ale no tak nie było aż, no nie do przesady.
Bijesz swoich kolegów z zespołu?
Bije was? Wyzywam, o.
Jak was wyzywa? Poskarż się.
Nie, mnie to nie ogólnie, ale kolegów może czasami.
<laughs> Jak cię nazywa?
No ja nie wiem, ale my jak się nie, jak się...
To będzie po 23?
No czasami.
Ty kurwo szmato.
Przepraszam, przepraszam, on kłamie, on kłamie, tak na pewno nie było.
Będzie spokojnie na koncercie, tak?
Spokój, no nie do końca, jest tak pół na pół.
To znaczy?
To znaczy, że trochę będzie ostro, trochę...
Kończą ci się tabletki.
No też. Muszę 5 tabletek na uspokojenie, bo nie dam rady sobie przed koncertem, nie?
Na Show Me Your Band pierwsza piosenka, jaka rzuciła mi się w oczy, to z genialnym refrenem Kocham cię! Tam sfałszowałeś kilka razy, ale powiedzcie, pamiętasz ten kawałek, nie?
A, sen, tak, pamiętam.
Tak, czyli rozumiem, że Agnostic idzie w tym bardziej kierunku filowym?
Po prostu było tak na początku, nie? Teraz w ogóle trochę inny repertuar chcemy, będziemy chcieli grać właśnie typu Guns N' Roses, trochę taki bardziej Dream Theater.
Ale chodzi mi o rozwój waszego zespołu, tak? Bo mówisz, że tak kocham cię było na początku, czyli co, teraz przejdzie w śmierć, tak najpierw jest miłość.
Znaczy, no bardziej w poważniejsze teksty.
Najpierw na początku ją kochał, teraz już jej nie kocha i będzie ciężej.
Teraz ją zakupuję w lesie.
Teraz będzie trochę inaczej, no.
Behemoth, Cat, jakieś rzeczy.
No.
Czyli ogólnie co Agnostic chce stworzyć? Chce stworzyć pop rock, rock, nu metal.
No bardziej rock. Rock
Z dodatkami muzyki instrumentalnej.
instrumentalnej, tak. Typu właśnie na klawiszach dużo takich głupot, nie? I feel, no trochę nie ten, nie?
Nie w tą stronę, nie?
Nie, nie w tą stronę, nie, nie, nie. Tak było trochę na początku, nie? Ale teraz trochę się dogadaliśmy.
Jak my zaczęliśmy grać, to Phila jeszcze nie było. Filu jeszcze nie słyszeli, tak? Phil podrobił nas.
Kto napisał z was jest już ciemno? Kogo za...
Ja.
<laughs>
To było dla Kupichy.
Nie, bo oni weszli do piwnicy, ty. Jest już ciemno! Dobra. Chcecie być gwiazdami, tak? I pójdziecie bardziej w komercję?
Nie, nie, właśnie nie chcemy właśnie iść w komercję, nie chcemy w to wejść.
Czyli co, cały czas underground?
No, tak można powiedzieć.
Chyba lepiej być niż mieć.
Dokładnie, wolimy grać takie koncerty jak te antypresaryjne, coś w tym stylu, nie? Po prostu dla ludzi, którzy chcą posłuchać muzyki, nie? Nie tylko żeby się wyżyć, tylko posłuchać po prostu muzyki, nie?
No ale wiecie, sprzęt to wszystko kosztuje, no ile można dokładać, ile...
Na razie dokładają rodzice.
<laughs> Czyli co, cały czas podziemie, cały czas piwnica, jakieś, nie wiem, studyjne nagrania, jakieś wytwórnie, koncerty.
No, będziemy chcieli tak pod koniec lata nagrać płytkę demową.
Pod koniec lata prawdopodobnie się ukaże.
Mhm.
Jeśli dobrze pójdzie.
Ale to własne koszty, własny nakład?
Znaczy tak, własny nakład.
Chyba że Wucek zapłaci, no.
Znaczy no, Wucek zapłacił za pierwszą płytę Express Service, moim zdaniem bardzo pozytywna płyta, także może byście bili właśnie w to miejsce.
Nie, no myślę, że damy sobie jakoś tam na razie radzić. Nie będziemy ich obciążać. <laughs>
Który z was jest najświeższy w sumie?
Ja jestem świeży, ale ja się z chłopakami już znam długo. Nie, Dawidku? <laughs>
Czyli tak, bas doszedł od niedawna, tak? Co się stało z poprzednim basem? Graliście bez basu, czy tak?
Znaczy nie, graliśmy z basem, tak, no po prostu, no nie wyszło nam. No i tyle, no nie wiem co tam.
A co, uprzykrzał życie? Krzyczał bardziej od ciebie?
Nie, bardzo, bardzo spoko, tak, no, ale bardzo w porządku facet, nie, no bardzo w porządku.
Był problem się z nim dogadać, miał własny świat troszkę.
I troszeczkę też starszy, no 32 lata, 34, 32, dokładnie.
A jak ma na imię?
Paweł.
Paweł.
Paweł, pozdrawiamy cię.
Pozdrawiamy Pawła, tak? Paweł, który miał własne światy.
Pozdrawiamy cię, Paweł.
Paweł, graj! Bas, bas. Macie swojego MySpace'a, gdzie można posłuchać waszych kawałków?
Ja powiem. MySpace, ukośnik, Agnostic, Włocławek, Wloclawek, przepraszam. Tam można zobaczyć u dołu ekranu.
Tutaj będzie taki, weź teraz mnie ten, bo ja zawsze czaruję. Wiesz, tutaj będzie, tak, w tym miejscu, <laughs> okej. Zespół Agnostic od pół roku w WCK-u, ale widzę, że bardzo dobra współpraca. Teraz macie taki śliczny niebieski pokój, gdzie nie można pić i palić. Będziecie grać na rok przez cały rok, który nie płaci pieniędzy. <laughs> Czyli rozumiem, że WCK pomaga takim składom.
Tak, pomaga.
Tak?
Jesteśmy zadowoleni, że gramy w WCK.
Mhm.
Tak.
Czyli
To była nasza najlepsza inwestycja, no.
Inwestycja.
to ile wy zapłaciliście, że to jest inwestycja?
Od razu wchodzimy na wstępie 5, 15. Nie, ale jak poszliśmy do WCK-u, pan dyrektor Kiczyński był bardzo miły w ogóle. Dziwiliśmy się, że w ogóle nas przyjął z otwartymi rękami.
Zadowolony od razu, bez problemu pozwolił nam zagrać 1 września, koncert rok przez cały rok.
Tak. Zobaczył po prostu, że koncert nie wyszedł najgorzej i powiedział, że no możemy grać.
Czyli w sumie Agnostic będzie można usłyszeć na rok przez cały rok już 20 marca, tak? Czyli dokładnie w dniu premiery tego odcinka. Jeżeli skutecznie oglądacie program Włoc Up, to jeszcze zdążycie włączyć teleodbiorniki i zapieprzać do WCK-u, gdzie zagra wasz ulubiony zespół Agnostic. A co dalej? Koncerty, wyjazdy, fanki?
No na razie chcemy troszeczkę z koncertami stopnie.
Chcemy się zamknąć, dopracować kawałki.
Chcemy się zamknąć, po prostu dopracować do kawałki już tak na amen, nie? I po prostu im nagrać płytkę. I po tej płycie chcemy po prostu, chcielibyśmy zagrać jakiś tam koncert, nie? Taki po prostu, żeby ludzie usłyszeli po prostu nas w innym świetle.
Zmiana.
Wszystko ma być po prostu, że wychodzimy na koncert i no zamykamy oczy i gramy po prostu to i jest profesjonalka, nie?
Tylko żebyście się nie potknęli o żadne kable, nie?
No, też mam taką nadzieję.
Zamykamy. <laughs> Nie witamy. Nie? Czyli teraz 20 marca Guns N' Roses, zostawiacie siebie tutaj, tak, gracie do upadłego i widzimy się 20 marca, gdzie będzie też ekipa Włoc Up. <laughs> No dobra, a my, <laughs> pożegnam się oficjalnie, bardzo szybki, skuteczny, krótki wywiad, pozdrów ojca. Dobra, dzięki wielkie, Włoc Up, jedziemy dalej.